W tym wideo wyjaśnię Ci, dlaczego osie komunikacyjne są tak ważne dla gospodarki i rozwoju osadnictwa. Dowiesz się, jak wspierają handel i wpływają na wzrost miast. Osie komunikacyjne to drogi, linie kolejowe lub inne trasy transportowe, które pokonują duże odległości i łączą miejsca ze sobą. Odgrywają one kluczową rolę w wymianie towarów i ludzi. Bez tych połączeń wiele miast i regionów byłoby gospodarczo trudno dostępnych. Osie komunikacyjne są więc ważnymi żyłami dla funkcjonującej gospodarki. Osie komunikacyjne umożliwiają firmom szybki i efektywny transport swoich produktów. Dzięki temu można dotrzeć do rynków położonych daleko. Prowadzi to do silniejszej gospodarki i tworzy miejsca pracy w różnych sektorach. Handel i przemysł szczególnie korzystają z dobrze rozwiniętych osi komunikacyjnych. Osie komunikacyjne wpływają na to, gdzie powstają nowe osiedla. Często miasta i wsie budowane są wzdłuż takich tras, ponieważ są łatwo dostępne. W pobliżu tych osi powstają tereny przemysłowe i dzielnice mieszkaniowe. W ten sposób osiedla szybko rosną i dobrze się rozwijają. Osie komunikacyjne łączą obszary wiejskie z dużymi miastami. Dzięki temu mieszkańcom odległych regionów łatwiej jest dojechać do miasta lub tam pracować. Z kolei miasta korzystają z szerszej bazy siły roboczej. To połączenie sprzyja rozwojowi obu obszarów. Międzynarodowe osie komunikacyjne łączą kraje i kontynenty, umożliwiają wymianę towarów na duże odległości. Bez tych połączeń wiele rynków byłoby trudno dostępnych. Handel międzynarodowy byłby mocno ograniczony, co hamowałoby gospodarkę światową. Dobrze rozwinięte osie komunikacyjne ułatwiają dostęp do edukacji, usług zdrowotnych i innych ważnych instytucji. Dla ludzi oznacza to wyższą jakość życia. Mogą szybciej i wygodniej dotrzeć do pracy lub miejsc rekreacji. Ma to pozytywny wpływ na dobrostan społeczeństwa. Globalizacja jeszcze bardziej wzmocniła znaczenie osi komunikacyjnych. Kraje i regiony są dziś ze sobą bardziej powiązane. Prowadzi to do szybszej wymiany towarów, usług i informacji. Dobrze rozwinięta infrastruktura jest więc ważna, aby pozostać konkurencyjnym na arenie światowej.
Osie komunikacyjne mogą mieć zarówno pozytywny, jak i negatywny wpływ na środowisko. Z jednej strony wspierają rozwój gospodarczy, z drugiej mogą niszczyć obszary przyrodnicze. Dlatego ważne jest zrównoważone planowanie osi komunikacyjnych, aby chronić środowisko. W ten sposób można pogodzić przyrodę z infrastrukturą. W przyszłości osie komunikacyjne nadal będą odgrywać kluczową rolę. Muszą jednak sprostać obecnym wyzwaniom, takim jak zmiany klimatu i cyfryzacja. Potrzebne będą nowe technologie i zrównoważone rozwiązania, aby uczynić osie komunikacyjne bardziej przyjaznymi dla środowiska. Jest to ważne, aby zapewnić długoterminowy rozwój gospodarczy i społeczny.